Że utrzymuje się z tego, iż od końca lat osiemdziesiątych hoduje psy rasy Pitbull Terrier, jak przystało na muzyka heavy metalowego. I z tego też powodu ma skłonności kolekcjonerskie do motocykli i do rozmaitych militariów. Nie dziwimy się też faktowi, że Andrzej Nowak udzielał się, o czym słyszy się mniej, także w zespołach o nazwie Harley Davidson Band oraz Złe Psy, co by się w sumie układało w logiczną całość, biorąc pod uwagę paletę zainteresowań gitarzysty. A jako że mamy tutaj radio wspominkowe, wróćmy myślą do frazy o tradycyjnej nazwie, jak to się wszystko zaczęło. Mamy oto lato roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego i po ówczesnym festiwalu w Jarocinie, jak kraj długi i szeroki, poszedł chyr, że mianowicie zawiązał się pierwszy polski zespół, który naprawdę potrafi grać heavy metal, jakiego w Polsce do tej pory nie było. No już pierwsza nagrana przez nich piosenka Mass Media zaczynała się od riffu, czyli charakterystycznego zestroju akordów na początku piosenki. No tak, nie zaczynała się przedtem żadna inna polska piosenka, bo po co? Rzeczony utwór powstał z nienawiści do ówczesnych mediów, zwłaszcza do radiowej audycji Tu Jedynka, która kolportowała informacje, jak to źle i fatalnie żyje się na imperialistycznym Zachodzie. I to wtedy, kiedy trochę ludzi już ten Zachód sobie obejrzało osobiście, a cały naród obejrzał go w kinie i za pomocą importowanych przez prezesa Szczepańskiego do telewizji seriali, zwłaszcza amerykańskich. Więc te próby obrzydzania były idiotyczne i chybione, ale też denerwujące. Debiutancką piosenkę nagrano szybko, za pierwszym podejściem, czym się muzycy szczycili z miejsca, ponieważ, jak powiadał Marek Piekarczyk, wokalista, pierwsze wersje zwykle są najlepsze, gdyż pochodzą od samego Pana Boga. Piosenka była wprawdzie wymierzona w pierwszy program Polskiego Radia, ale czasy były tak zwariowane, że krótko po nagraniu wspięła się na sam szczyt listy przebojów właśnie pierwszego programu. No cóż, listy trójki latem osiemdziesiątego pierwszego roku jeszcze nie było. A Marek Piekarczyk uzupełnia w odniesieniu do tej piosenki, że tekst był i pozostał aktualny. Wtedy media cierpiały z powodu drętwoty, teraz zaś z nadmiaru polityki i reklam. Autor tekstu, Jacek Rzehak, uzupełnia, cytuję: media nadal manipulują ludźmi, którzy na to pozwalają, bo są głupi. Media całkowicie wolne nie istnieją, są zawsze na czyichś usługach, zależne od różnych opcji politycznych i od kapitału.
Tak, to bezcenne uzupełnienie tamtego wiekopomnego utworu i tekstu z roku osiemdziesiątego pierwszego. No i Andrzej Nowak niebawem miał już kolejny wielki hit, numeracyjny. Nazywał się bowiem pięćdziesiąt jeden i został nagrany w rok później. Była to piosenka nie o miłości, nie o polityce, jak się wówczas hurtowo tworzyło, lecz o śmierci. Etatowy autor tekstów dla T S A, Jacek Grzechak, wspominał w ten sposób swojego kolegę hipisa, który zażywał taką chemię, jaka była dostępna w Polsce gierkowskiej, a więc na pewno rujnującą i zanieczyszczoną, no skutkiem czego przeniósł się na drugą stronę tęczy i jemu poświęcony jest ten śpiewany apel poległych. To heavy metalowe epitafium. Marek Piekarczyk, kiedy to nagrywał, chciał uniknąć, jak się wyraził, atmosfery pościelówy, więc zamknął się nocą w studiu, żeby uniknąć, jak mówił, dziamgania o miłości. Zapalił świeczkę, przypiął do mikrofonu kartkę z tekstem i w skupieniu odśpiewał epitafium dla hipisa. No i ta piosenka zajęła oczywiście jedno z czołowych miejsc na liście topów wszechczasów w radiowej Trójce. Dla przykładu w roku dwa tysiące dziewiątym kawałek uplasował się na miejscu trzecim, a utarło się, że wokalista Marek Piekarczyk podczas różnych występów dedykuje ją gigantom muzyki, którzy sukcesywnie niestety opuszczali ten padł, jak, jak Ryśkowi Riedlowi, Niemenowi, Tadeuszowi Nalepie, Markowi Jackowskiemu, a także fanom zespołu i przyjaciołom, którzy tymczasem odeszli również. Sam Andrzej Nowak powtarza, że nie lubi grać pięćdziesiąt jeden, ponieważ wtedy stają mu przed oczami ludzie z jego otoczenia. Ale kiedy gra, zamyka oczy i wówczas odlatuje. No i piosenka pod tytułem Trzy zapałki. Należy ją tutaj wspomnieć do kompletu. Kompozycja także naszego jubilata, wykonana na festiwalu w Jarocinie w osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to zespół T S A przyjechał jeszcze jako grupa anonimowa, a wyjechał jako odkrycie festiwalu i gwiazda heavy metalu. Z nagraniem piosenki były pewne problemy, bo to jednak blues, a heavy metalowcy nie bardzo kontaktowali z tym rodzajem grania, więc aby wczuć się w klimat, próbowali w studiu różnych rzeczy. A to gasili światło, a to zapalali świece, a to nagrywali wszystko hurtem naraz, a to każdego muzyka osobno. Na przykład wydelegowano wokalistę Marka Piekarczyka do radiowej toalety, bo tam była podobno najlepsza akustyka. I tak głos dochodzący z pomieszczeń sanitarnych niesie to dramatyczne przesłanie. Co udowadnia, że jak ma się coś istotnego do powiedzenia w muzyce, to miejsce, z którego się przemawia, wcale nie jest takie ważne.
Siedziałem w barze, nie czekałem na nic. Czułem się źle. Nagle weszłaś ty, tak cię poznałem, nie wiedziałem, że jesteś jak kotka, niewinna tak. Jesteś jak lwica zaborca drapieżna. Jesteś jak pająk, czujnie łakoma. Twe ciało jest wciąż nienasycone. Zaczynasz zniewalać mnie. Swym ciałem pożerasz mnie. I odtąd wszędzie bywaliśmy razem, noc i dzień. Już przeczuwałem, co się ze mną stanie, bo odkryłem, że jestem celem twej namiętności. Padłem ofiarą zachłanności twej. Zniewalasz mnie, osiedlasz mnie, pożerasz mnie swym ciałem.
Swym ciałem pożerasz, pożerasz mnie.